Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać nasze dwie nowości. Pierwszy to jest Air Max Plus T N w kolorze czerwonym. Więcej szczegółów o tym bucie znajdziecie we wcześniejszej mojej recenzji. Tu jest tylko i wyłącznie nowa odsłona kolorystyczna. Cały czerwony ze złotym napisem Nike i znaczek też w kolorze złotym. Drugi but, druga nowość, która do nas wjechała, to jest VaporMax dwieście dwadzieścia Fly Easy, czyli też, też była recenzja na temat tego buta. Zapraszam Was do naszego filmu i recenzji, która już była. Dziś tylko taka odsłona kolorystyczna, cały czarny, z wplecioną taką nitką troszkę niebiesko-czarną. Obydwa modele znajdziecie na naszej stronie internetowej perfektsport kropka p l. Linki do tych produktów znajdziecie pod filmem. Wpisujcie również w komentarzu modele, które chcecie oglądać i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!